Witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj zrobimy sobie taki casualowy opening dodatku, jednego z fajniejszego dodatku zresztą, z ery Sword and Shield, czyli mamy ósmą generację, moi kochani, tak jest, a jest to dodatek Lost Origin. Lost Origin jest znany z tego, że dropi całkiem zacnie, średnio tak po 3-4 dropy na ETBK, czyli dużo więcej niż było to na przykład w przypadku dodatku Fusion Strike, Chilling Reign czy innych setów z poprzedniej ery. Naszym celem jest oczywiście wydropienie Giratiny V, ale nie będziemy smutni, jeżeli uda nam się oczywiście wydropić chociażby Reda albo inne fajne alty zawarte w tym secie. Zanim jednak zaczniemy, klasyczna, krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę i chcielibyście zobaczyć więcej openingów tego rodzaju, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy! Let's go! Dodatek Lost Origin był wypuszczony równolegle z premierą gry Legends Arceus na Nintendo Switch. Były to trzy dodatki bodajże, które były właśnie, miały promować tą grę. Między innymi Lost Origin, był to Astral Radiance oraz, z tego co się nie mylę, był to również Crown Zenith po części. Słuchajcie, nie będziemy tutaj za bardzo skupiać się na tym, co tu jest w środku, ponieważ nas wiecie, co tutaj najbardziej interesuje. Oczywiście Pikachu, Pikachu z Redem. Mamy, słuchajcie, tutaj, co tu jeszcze jest takiego ciekawego? Gdzie ta Giratina? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Zgubiła się, słuchajcie, ludzie. To jest Trainer Gallery. Nie, dobra, tu są Rainbow Rare'ki. Ta Giratina nas najbardziej interesuje. Ona jest dzisiaj naszym celem. Zawartość ETBK. Klasycznie, tak jak to w wszystkich innych ETB-kach jest. Mamy tutaj 8 boosterków. W nowych generacjach macie już 9 boosterków. Kiedyś to było 8 boosterków. Sleeve, kodzik, jakiś tam marker, 4 przekładki, kostki. I to byłoby na tyle. Dobra, czas atakować, słuchajcie, pierwszy boostereczek. Nie ma to tamto. Jeszcze nie udało nam się. Słuchajcie, otwieraliśmy łącznie naprawdę setki ETB-ków i nie było ani jednej Giratiny. Mieliśmy co prawda wszystkie inne pozostałe alty wyciągnięte, ale niestety Giratiny do tej pory brak w tym dodatku. To będzie prawdopodobnie szybki, krótki opening, wiecie jak to u nas jest. My nie lubimy tutaj Zbyt dużo gadać, robić przerwy, później gadać, gadać, gadać. Tylko my tutaj pokazujemy wam to, na co wszyscy najbardziej czekają, czyli wynik tego, co jest. Dobra, mamy cztery przekłożone karty. Mamy kartę energii Miss Fortune Sister, Carbink, Nuzleaf, Finneon, Zorua, Paras, Inkay, Basculin. O, słuchajcie, mamy pierwszego dropa, jest to Pikachu. Let's go! Bardzo fajny dropik i taki dropik jest całkiem zacny. Dobra, odkładamy sobie go na bok. Reszty kart również na bok. Lecimy z drugim boosterem. Jeszcze jak będziemy mieli jeden taki podobnej wartości drop, będę bardzo szczęśliwy. Lecimy dalej. Energia. O, coś się chyba tam czai. Lake, Lake, Akuity, Akuity. Carbink, Nuzleaf, Blipbug, Inkay. Ja chyba wiem, co to jest. Finneon, Spinarak, ale damy się zaskoczyć. Paras oraz, moi kochani, mamy Fantinę jako Rainbow Rare'kę. Dobra, dałem się zaskoczyć, ponieważ wcześniej myślałem, że to będzie ten złoty dropik, ale jest to Rainbow Rare'ka. Zacnie, moi drodzy, zacnie. W końcu nam sypie normalnie jak łupież z głowy. Dobra, Lost Origin, trzeci boosterek. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w PSA, czy w Becketcie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Czemu to zawsze karty z kodem takie odwrócone są? Raz, dwa, trzy, cztery. Energia, Hariyama, Arcphone, Medicham, Shellos, Binacle, Porygon, Ducklett, Blipbug, Nuzleaf oraz Parasect Non-Holo. Śpieszmy się kochać Lost Origin, bo tak szybko on odchodzi. Niestety jest to dodatek, który jest coraz gorzej dostępny, za czym oczywiście idzie, a kodzik dla was, za czym idzie cena tego dodatku oraz cena singli. Zakładam, że z końcem roku jeszcze tak o 10-15% pójdą wszystkie karty do góry, wzrosną wartościowo, bo jest to naprawdę fajny set. Zresztą żelatyna już poszła do góry. Żelatyna Raw, o ile się nie mylę, w okolicy tak 600-700 euro na chwilę obecną. Karty gradowane, karta gradowana żelatyny około 800 euro wzwyż jako PSA 10. Mamy kartę Vistarową, Toolbox, Hariyama, Arcphone, Luvdisc, Falinks, Poliwag, Gligar, Gumi, Wurmple oraz Hisuiański Zoroark jako karta holograficzna. Dwa ostatnie boostery, wszystko albo nic. Na chwilę obecną i tak jestem bardzo zadowolony, bo wiem, jak Lost potrafi oddać. Potrafi oddać albo fajnie, albo wcale. Ups, latający kot.
Co jest grane? Dobra. Mamy kartę energii Stunfisk. Box of Disaster. Dobrze, że to nie jest ETB of Disaster. Electric, Luvdisc, Gligarek, Darkrai oraz Magcargo Non-Holo. Fantina oraz Pikachu. I czy uda nam się chociaż jeszcze jednego dropa tutaj nam ogarnąć? Szanse są całkiem spore. Mamy coś. Energia, Medicham, Misfortune Sister, Porygon, Mawile, Slugma, Clefairy, Roselia, Porygon, Barbacle oraz Aerodactyl V. No tak, karta V, już tak myślałem, że to będzie ETB bez żadnych kart V, ale i one tutaj są, słuchajcie. Dobra, chciałem wyrzucić, ale się powstrzymam, bo mnie zaraz zjecie. Jest. I koniec. Mamy, słuchajcie, to są nasze trzy dropy, Fantina, Pikachu oraz Aerodactyl. Czy było źle? Nie było źle. Było dobrze. Jak na ETB z Losta, naprawdę było dobrze. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przypadł on wam do gustu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.